I don't give a damn, like I don't with no time to kill. I've been feeling like the opposite of work. So work and it never been a purposeful thing to me. I just do what I love and it works for me. So I'm wrecking every check and put the money in the pushing. Better be gunning to the finish and the getting of it. But everybody know I'm working in the sea. I do it differently, so only time will give me everything that I deserve. My id.
No witam, tutaj wasz ulubiony koper w internecie. <laughs> Wracam na ten kanał. Pierwszy materiał w tym roku, pierwszy vlog od, od zawsze praktycznie, bo już nie pamiętam, kiedy nagrywałem vloga. I postanowiłem e, wziąć się za siebie, wrócić na tego YouTube'a i robić dalej to, co mi sprawia przyjemność, więc dzisiaj zabieram was ze sobą i będziemy się wspólnie bawić. A jeżeli chodzi o zabawę, to na początku trzeba będzie pójść po golarkę i zrobić ze mną porządek. Oj, wybacz, kocie. Jedzonko.
Dzięki.
Prawda jest taka, że e, nagrywam ten materiał na YouTubie, dlatego że jestem już na tyle biedny, że nawet moja szczoteczka nie działa i muszę udawać, że jest elektryczna. Nie mogę przestać się gapić na moją brudkę, na mój koper. E, ogólnie nagrywam ten materiał telefonem, więc zobaczmy, jak wyglądają przebitki na iPhone'ie X S. Do dzieła! Jesteśmy na placu Wilsona koło apteki, czyli w miejscu, w którym miałem się spotkać i przekazać dokumenty. Czekam, a potem lecimy wreszcie zgolić ten koper, bo jest naprawdę źle. Jak na siebie patrzę, to wyglądam okropnie. Serio. Siłę w puszce, niezdrowej, ale dobrej. Ja już teraz nie będę siebie pokazywał, bo nie mogę z tym moim kosperem na twarzy. <laughs> Podpisałem dokumenty, wszystko się zgadza. Byłem w sklepie, kupiłem monsterka. Lecimy teraz do Rossmanna, żeby się ogarnąć, zgolić mój kosper, a później ogarniamy się już do Park of Poland. Powiem wam, że totalny kozak mieszkać w takim dużym mieście od kilku lat i podziwiać ten cały progres, jak wszystkie budynki po prostu rosną na moich oczach. Jestem dopiero na drugim dniu diety pudełkowej, a już dzisiaj wyjeżdżamy do parku i tam będą poczęstunki, restauracje, wszystko. I drugi dzień, a ja już będę cheatował i nie zjem pudełkowej kolacji podwieczorku, więc możecie mi pisać w komentarzach, że jestem złym człowiekiem. A i przy okazji tutaj właśnie może być twoja reklama, firmo od diety pudełkowej. <laughs> Co mówisz?
Może cię pozwę, to mój kot, a nie wykorzystujesz go dla lajków.
Więc zostawcie lajka.
Pewnie chciałeś zamknąć i otworzyć ogolony.
Nie, <laughs> ale to też dobre w sumie. To miało być tak.
A no witam, nie zauważyłem was. Ha, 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 ha. Hej, witam tutaj Kosper dwa K trzynaście i zapraszam do oglądania najnowszego vloga z mojego życia. Dzisiaj będziemy jechali do Park of Poland, więc bawimy się świetnie, a ja was zabieram z łazienki. Zobaczcie, gdzie wpadł kot. I co teraz? Pa, pa. Zostawmy go tak.
Nie, no nie. Ojoj.
Otwierasz, ty go nie ma. <laughs>
Magiczna sztuczka.
Pa, widzimy się. Gdzie się widzimy?
Nawet nie wiesz gdzie. <laughs> A, nie powiem ci.
Okej, <laughs> okay, więc do zobaczenia tam.
Tam.
<laughs> Gdzie to jest? Dawaj. No cześć. <laughs> Okej, ziomeczki, ja się spakowałem i lecę teraz na autobus, czy busa, czy cokolwiek to będzie. E, a do was mam pytanie, czy lubicie i umiecie pływać? Napiszcie w komentarzu, ja też się włączę do dyskusji. A ogólnie mówili, że nie muszę brać ręcznika, więc no zaufam i mam nadzieję, że będę miał się czym wytrzeć. I ta plama. Po kebabie. Jestem na placu Starynkiewicza i podobno gdzieś tutaj ma po mnie przyjechać pojazd, który mnie zabierze na obiekt. Jeszcze czekamy na Natalię i, i działamy. Swoją drogą miało być tak pięknie i zobaczcie na to. Jak zawsze to jest u mnie norma. Prawdopodobnie gdzieś tam jest nasz autobus. Jeszcze czekam na Natalię, która powinna gdzieś tam wysiąść za chwilę. W tym momencie zapomnijcie o mojej diecie pudełkowej, bo właśnie dostałem starter pack, więc od początku <laughs> będzie impreza.
I Pepsi. Pragnę zauważyć, że nie piję alkoholu, więc Kosper wypije podwójnie.
No i super, no, poświęcę się, nie? To jest mój pierwszy raz, kiedy piję Moeta z butelki, więc no, za was. Za wasze lajki zostawione pod tym materiałem, o. Więc od tego momentu, moi drodzy, zaczynamy. <gasps> Tam jest taka rura, której... Ła, ale super! Zaczynamy właśnie naszą przygodę z Park of Poland! Woo!
Dzień dobry, zapraszamy. Dzień dobry, zapraszamy.
Jest to Gucci.
Jest to Gucci.
<laughs> Pokaż, jaki masz model. O proszę, ten co ja.
That's greatness, yeah, I gotta make it, I got things to lose.
Piękny.
Boy, uh, you wanna get in my crew, boy, you can't get in my crew. Me, X L, and Hubo, way too fire, fool. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof.
Klapki? czterdzieści dwa?
Ej, będą dobre. Daj do plecaka mi, ja podtrzymam cię na zawsze.
No tak, siedem rozmiarów za duże.
<laughs> Ale jakie sztosowe ty. Już jesteśmy tutaj w szatniach, przebieramy się i za chwilę widzimy się gdzie?
Co to ma znaczyć? I moi drodzy, dowód na to, że jesteśmy tutaj pierwsi i pierwsi korzystamy z atrakcji. O tak, witamy.
Był film! O nie, myślałam, że robisz zdjęcie.
Julia dostała dwa lewe buty. Nie dość, że sześć,
Siedem.
siedem rozmiarów większe, to jeszcze lewe dwa. <laughs> Ale jesteś najgorsza. <laughs> Zobaczcie, jakie żniwa złapałem tutaj. <laughs> Dzień dobry. Witam was na moim pierwszym vlogu chyba po roku, więc możecie czuć się zaszczyceni. Tak.
Jesteśmy zaszczyceni. Bardzo dziękuję.
Ogólnie zaczynamy zwiedzanie i pierwsze, gdzie weszliśmy, to jest jakby taka szklarnia, gdzie jest dużo bardzo palm, jest bardzo ciepło i ciemno. Więc no ciekawie, ciekawie. Jak ci się podoba, kochanie?
Ciepło.
No ciepło. To dobrze chyba, nie?
Fajnie.
Brakowało nam takich ciepłych klimatów.
Klimatu.
Mamy cały park przed premierą, a my jemy. <laughs> Smacznego! Kochanie, kierunek bar. <laughs> To nie.
Nie pijemy alkoholu.
A no tak. Okej, wychodzimy na zewnątrz. O, tylko głowa ma wystawać tutaj. Ale mega. Zobaczcie, jak wszystko paruje tutaj przez to, że jest taka ciepła woda i jest tak duża różnica temperatur. Chociaż dzisiaj nie jest tak zimno, szczerze mówiąc. Jakie zdjęcia dobre są?
Spoko.
Nie no, elegancko.
Okej.
Jak dobra modelka, to i fotograf nie przeszkadza.
<laughs> Saszan operator. A co to za jakieś soczki? Gdzie można takie zdobyć?
Ja nie wiem, nie.
Soczki.
Wiesz co, rozdawali, rozdawali, to wzięłam.
Okej, okej. Powodzenia! Dobra, czas wypróbować zjeżdżalnię. Idziemy na najbardziej hardkorową, jaką dzisiaj uda nam się znaleźć. I zobaczymy, jak będzie. To było grube, aż sobie zniszczyłem palec, ale zabawa jest naprawdę mega. Idziemy do basenu, gdzie jest woda z e, Morza Martwego, osiem procent. I zalecany czas kąpieli dziesięć dwanaście minut. No dobra, wchodzimy. Ogólnie nic specjalnego oprócz tego, że znalazłem moje wszystkie zadrapanie na ciele, bo wszystko mnie boli. Go, go Power Ranger! Zordon cię wzywa do ataku, wybiegaj! Jak ci się podoba?
Jest super, tylko trochę krótko, zaraz wracamy do domu w sumie, więc...
Można by było trochę dłużej.
Natalia tutaj nagrywa TikToki. Najlepsza TikTokerka, która ma najwięcej follow, jeżeli chodzi o sporty wodne w swoim żywiole.
Nie, tu jest ładnie, tu jest, tu jest naprawdę... Ej, tu w ogóle chciałem dronem lecieć, bo zobacz, jak to dobrze wygląda.
Tu jest kozak w ogóle. Najgorsze jest to, że mam mokre rzeczy, a ręcznik był pożyczony i teraz nie mam jak tego wszystkiego schować. Trochę słabo. O, mogę?
Nie.
Dziękuję.
Cześć, jestem Weronika, obserwujcie mnie na Instagramie. Pozdrowienia z autokaru!
Mało widać, ale właśnie się żegnamy, my dobijamy na chatę. Było zarypiście, bardzo mi się podobało. Dziękuję też Natalii za zaproszenie. Um, I mam nadzieję, że wam się vlog podobał, dlatego że dawno nie było tego. Ja też dawno nie nagrywałem vloga i mogłem trochę wyjść z wprawy. Napiszcie mi, jak było i po prostu motywujcie mnie do większej ilości tego typu materiałów, bo jest z czego tak naprawdę. A jeszcze niedługo będzie też wyjazd do Japonii i będzie dużo naprawdę treści. Dziękuję, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i bawcie się dobrze na moim kanale z innymi materiałami. Pa, pa!
Pa, pa!